BennyBear i Ruby Rabbit i Wielki Wyścig Leśny. Słońce wzeszło wcześnie nad lasem szyszkowym, rzucając złote promienie na łąkę. Benny Bear wyciągnął się na ganku i wciągnął świeże poranne powietrze. Właśnie wtedy przemknęła obok niego smuga białego futra. Ruby? Zawołał. Ruby Rabbit gwałtownie się zatrzymała, trzepocząc uszami i ściskając w łapie lotnik. Benny, krzyknęła. To dziś. Wielki wyścig leśny. Benny zamrugał. Wyścig? Tak, ten, który prowadzi z Owl Hollow do Maple Creek. Są wstążki, przekąski i wszystko. I startujemy. Benny podrapał się po głowie. Ruby, nie jestem zbyt szybki. Ruby uśmiechnęła się szeroko. W porządku, startujemy w sztafecie drużynowej. Ty biegniesz leśną ścieżką, ja skaczę po łące, a potem razem płyniemy po strumieniu. Wiosłować? Powtórzył Benny, szeroko otwierając oczy. Tak, pożyczyłem kajak od Frediego Żaby. Chodźcie, musimy się zarejestrować. Przy stanowisku odprawy babcia Sowa wręczyła im numery startowe i wskazała na gromadkę rozgrzewających się zwierząt. Start w Hollow. Pierwsza drużyna, która dotrze do Maple Creek, wygrywa Blueberry Trophy. Ruby podskoczyła w miejscu pełna energii. Benny. Wykonał kilka powolnych ćwiczeń rozciągających. Nie martw się, wyszeptała Ruby, klepiąc go po ramieniu. Nie jedziemy tu po zwycięstwo, jedziemy tu dla zabawy. Gwizdek zabrzmiał i wyścig się rozpoczął. Benny był pierwszy, przeciskał się krętą leśną ścieżką, omijając korzenie i niskie gałęzie. Wiewiórki śmigały obok niego, a nawet jeżozwierz przebiegł obok. Ale Benny szedł dalej, sapiąc i dysząc, a jego łapy dudniły o ziemię. Minął zmęczonego żółwia, pomógł jeżowi przejść przez kłodę i dotarł do polany, gdzie czekała Ruby. Bierz, powiedział dysząc. Ruby pomknęła jak rakieta przez słoneczną łąkę. Przemknęła obok szopów, przeskoczyła krzaki i pomachała do wiwatujących ptaków. Na drugim końcu łąki dotarła do strumienia, gdzie czekała ich łódź. Benny dotarł chwilę później, wciąż łapiąc oddech. Odepchnęli się razem, wiosłując po lśniącej wodzie, podczas gdy ważki śmigały obok. Wokół nich pluskały się i wiosłowały inne stada zwierząt, niektóre w kajakach, inne na liściach grzybieni, a jedna para myszy płynęła na unoszącej się skorupie orzecha włoskiego. Ruby sterowała, a Benny napędzał.
Właściwie całkiem nieźle nam idzie, powiedział Benny. Ale potem chlub. Podmuch wiatru przechylił ich kajak na bok. Ruby pisnęła. Benny chwycił za burty. Nie przewrócili się, ale ich wiosła popłynęły. O nie! Krzyknęła Ruby. Czekaj, powiedział Benny, grzebiąc w torbie ze przekąskami. Mam pomysł. Wyciągnął dwie duże drewniane łyżki. Chodźmy na łyżki. Zanurzyli łyżki w wodzie, śmiejąc się przez całą drogę. Nie było to szybkie, ale zadziałało. Zanim dotarli do mety, większość tłumu już tam była, wiwatując i zajadając się ciastem. Zwycięzcy, para wiewiórek, trzymali wysoko puchar jagodowy. Ruby i Benny dopłynęli do brzegu, przemoczeni i uśmiechnięci. Babcia Sowa powitała ich ciepłym uśmiechem. Może nie byliście pierwsi, ale wykazaliście się wielkim hartem ducha, a wasze wiosła na łyżki były bardzo sprytne. Benny się roześmiał. Nazywamy to inżynierią niedźwiedzio-króliczą. Właśnie wtedy jeden z młodszych zawodników, mały lisek, pociągnął Ruby za łapkę. Przestraszyłam się na łące i chciałam zrezygnować. Ale kiedy zobaczyłam was śmiejących się w kajaku, postanowiłam płynąć dalej. Serce Ruby roztopiło się. To jest prawdziwa nagroda. Babcia Sowa się zgodziła. Właściwie mamy specjalną nagrodę dla najradośniejszej drużyny. Wręczyła im wstążkę z błyszczącymi literami i przyklejoną do niej małą drewnianą łyżeczką. Benny zachichotał. Najlepsza wstążka, jaką kiedykolwiek zdobyłem. Później usiedli na kocu piknikowym, jedząc ciasto z jagodami z innymi zawodnikami. W powietrzu unosił się śmiech, muzyka i świetliki. Ruby oparła się o wielkie, puszyste ramię Benny'ego. To był jeden z najlepszych wyścigów w życiu. Benny skinął głową. Zwłaszcza, że nie zatonęliśmy. Oboje się śmiali, wiedząc, że w każdym wyścigu prawdziwym zwycięstwem była wspólna zabawa i wspomnienia, które wspólnie stworzyli.